W ostatnim czasie Senat naprawdę wiele czasu poświęcił sprawom pomorskim, kaszubskim, przyjmując uchwałę z okazji stulecia przyłączenia, powrotu Pomorza do Polski. Teraz, dzisiaj cieszymy się z tego, że Senat przyjmuje uchwałę z okazji setnej rocznicy urodzenia Lecha Bądkowskiego i tu w gmachu parlamentu otwieramy wystawę poświęconej właśnie Lechowi Bądkowskiemu.
Bohaterowi nie tylko Pomorza, nie tylko Gdańska, ale również cichemu bohaterowi przemian, które zachodziły w Polsce w latach osiemdziesiątych. Był to bohater stanu wojny, bohater stanu pierwszej Solidarności, ogromny autorytet i wizjoner, który snuł liczne koncepcje polityczne na temat Wielkiego Pomorza i odegrał niezwykle ważną rolę w kształtowaniu świadomości, zwłaszcza w północnej Polsce.
Lech Bądkowski urodził się dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, sto lat temu, sześć dni po wkroczeniu do Torunia wojsk Frontu Pomorskiego, którymi dowodził generał Józef Haller, które te wojska przywracały Pomorze Rzeczpospolitej. Wychowywał się już w wolnej Polsce, w Toruniu, który był stolicą województwa pomorskiego, i Pomorze jako część Polski zawsze było mu bardzo bliskie. Skończył gimnazjum klasyczne w Toruniu, był jego absolwentem. W trzydziestym ósmym roku zdał maturę i od, powiem, pierwszych lat życia interesował się Pomorzem. Odbywał wycieczki, szczególnie na teren Kaszub, i ta miłość do Pomorza, taki szczególny stosunek do tej dzielnicy Polski była mu bliska do końca życia.
Ja się z nim zetknąłem w czasach opozycji demokratycznej lat siedemdziesiątych w Gdańsku. Natomiast jego najbardziej aktywną działalność, którą poznałem osobiście, bo też pracowałem w zarządzie regionu w Gdańsku, to w okresie wtedy, kiedy on był doradcą Lecha Wałęsy i miał on tam ogromny autorytet.
To jest legendarny założyciel Zrzeszenia Kaszubów jeszcze w latach pięćdziesiątych, a on nie był Kaszubą, to też ciekawe, ale chyba najważniejsza rola w jego życiu był rzecznikiem strajku w sierpniu osiemdziesiątego roku. Był twarzą obok Lecha Wałęsy, Bogdana Borusewicza, no tego wielkiego zrywu Polaków czterdzieści lat temu. No i był redaktorem naczelnym ważnego wówczas czasopisma Solidarności Samorządność, którego redaktorem był na przykład Donald Tusk, więc można powiedzieć, że jest to autorytet dla wielu generacji Polaków, szczególnie na Pomorzu.
Kiedy go poznałem w siedemdziesiątym ósmym roku, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, Był to człowiek, który wtedy stał na, na pograniczu oficjalnej działalności i sprzeciwu wo-, wobec tego, co się działo w Polsce, ale też miał rozległe, rozległe kontakty z ludźmi ówczesnej władzy, no, z Fiszbachem e, choćby, z tym środowiskiem w Gdańsku. No, przede wszystkim był pisarzem, członkiem Związku Literatów Polskich i szefem oddziału gdańskiego.
To dla mnie ważna postać, ważna w kontekście także tego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Wtedy zostałem prezydentem Wrocławia. Pamiętam, że właściwie to pojęcie małej ojczyzny zostało tworzone przez e, takich ludzi właśnie jak on. Poprzez szacunek do tego, co lokalne, szacunek tego, co indywidualne, niepowtarzalne. No i oczywiście wielka postać historyczna. Patrząc na jego życiorys, to po prostu swoisty wzór.
To on był twórcą, ideologiem ruchu kaszubskiego, kaszubsko-pomorskiego. Był także tym, który był uważany i jest ciągle uważany za ojcem opozycjonistów pomorskich. To wokół niego w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i na początku lat osiemdziesiątych skupiali się wszyscy ci, dla których niepodległa i wolna Polska była najważniejsza.
Dzieło Lecha Bądkowskiego, które dzisiaj czcimy w Senacie, jest też ważne poza granicami Polski. Ja miałem kontakt jako ambasador Rzeczypospolitej w Kanadzie z niezwykle prężnym i patriotycznym polskim, ale też kaszubskim środowiskiem w Ontario, złożonym z potomków Kaszubów, którzy sto pięćdziesiąt lat temu, w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku, osiedlali się właśnie w północnym Ontario, w okolicach dzisiejszego miasta Wilno, które, w którym nadal są tysiące Kanadyjczyków polskiego i kaszubskiego pochodzenia. I oni też, przynajmniej ci z nich, którzy byli liderami miejscowej społeczności, wspominali o Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskim, o Lechu Bądkowskim i o jego spuściźnie w tym aspekcie budowania patriotyzmu zarówno wśród Pomorzan, Kaszubów, także poza granicami kraju.
Tutaj może chyba trzeba przypomnieć legendę Lecha Bądkowskiego. Po pierwsze tragiczną, bo zmarł już w osiemdziesiątym czwartym, więc w osiemdziesiątym dziewiątym, jak odzyskaliśmy wolność, wielu Polaków się zastanawiało, komu zawdzięczamy tą wolność. On należał do nich, ale trzeba przypomnieć jedną rzecz. To był bohater drugiej wojny światowej. To był kawaler, kawaler Orderu Virtuti Militari, ale intelektualista, rzadka mieszanka, wybitny pisarz, więc dla młodych intelektualistów, jak dla Tuska, Aleksandra Halla czy senatora Kleiny, Bogdana Borusewicza, to był ktoś, kto łączył światy. Świat drugiej R P, Świat generała Sikorskiego w wolnej, demokratycznej Polski, człowieka, który wrócił natychmiast po wojnie do Polski, aby odnaleźć się w trudnej rzeczywistości P R L u. W tej rzeczywistości uznał, że jego najważniejszym zadaniem to jest przygotowanie nowej, nowej generacji ludzi dla demokratycznej Polski. Było to utopijne. Był charyzmatyczny, był świetnym pisarzem, dziennikarzem, ale ja bym chciał zwrócić uwagę chyba na coś innego. Jego sposób myślenia na temat Polski, polityki. Nieprzypadkowo czasopismo, które prowadził w osiemdziesiątym pierwszym, Tygodnik, obok Tygodnika Solidarności, najważniejszy wówczas, nazywał się Samorządność. To była walka z centralizmem komunistów. Uważał, że silna Polska, silny naród polski opiera się na tradycjach regionalnych, na bardzo silnych regionach. Marzył o samorządności, no, która dopiero później została zrealizowana. I wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach to jest bardzo ważna myśl. W czasach globalizacji chcemy mieć silne państwo narodowe, w porządku, ale zapominamy o tej sile jednak też regionów czy samorządów. No, jeszcze warto dodać, to był człowiek niezwykle wykształcony, znający świetnie język angielski, człowiek też pojednania Polaków z innymi narodami. Wyszedł z wojny jako żołnierz, żeby budować pokój. Używał języka pokoju, a nie konfliktu. Więc czuje pan, znaczy czuć tutaj jest wiele motywów tej biografii. No, tragedia jest taka, że zmarł w trudnym czasie, w takim czasie depresji po stanie wojennym w osiemdziesiątym czwartym. Nie dożył też jego wielkiego dzieła demokratycznej Polski, ale tak jak mówiliśmy, pozostawił wielu wybitnych samorządowców, polityków, ludzi kultury.